Yy, lucik. Open the chest. Okej. Pole arm. Range two. Okej. Yy, clear the way. Spell. Give a friendly minion plus two power and cleave. Okej, to też jest niezłe. To wiem, to wiem. No to jest takie se, ale niech będzie. Okej. Czy ten shopkeeper coś miał takiego, co ja bym chciał jeszcze? W zasadzie nie. Boss entrance. Ooh. You sense tingle in anticipation. In the gloom of the next room lies the boss of this floor, and beyond lies your chance to escape. Lies your chance to escape. czterysta punktów doświadczenia, dostałbym poziom. Tylko że to jest przeciwnik elitarny. Legion Commander. Shit. Yy, zaraz, ale czy jest sens, żebym się pchał w kolejny poziom? Zaraz, gdzie ja tu mogę zobaczyć sobie... Yy... Zaraz, zaraz, zaraz. Jeszcze sobie zerknę parę rzeczy. Nie, nie, nie. Mm. Talents. No właśnie. Bo w kolejny poziom jak się wepchnę, to with any melee weapon no range have cleave. To w zasadzie nic mi już to nie daje. Jeżeli chodzi o... o zdolności. Chociaż nie wiem, czy jest jeszcze jedno piętro, nie? <clears throat> Może być jeszcze jedno piętro, wtedy to będzie różnica. <clears throat> Jaka jest szansa, kurde? Dobra, spróbujemy. Spróbujemy wyczyścić wszystko. <clears throat> Ojejku. Przywołanie nie zadziałało. Regeneruję póki co zardzewiałą manę Internet Explorer, który mnie pomaga. Jestem gotowy. Czy mam ponawiać przywołanie mętnego? No już teraz to jesteśmy po mackach. Full worn things face each other, hum humming in unison. The harmony gives you a headache. Okej, ale to jest normalnego rozmiaru przeciwnik jeszcze. O skur... <clears throat> Znaczy, o kurde. O, w dupsztala. Tralalala. Tak mnie wyruchają. Że głowa mała. Dobra. Okej, co mogę zrobić śmiesznego? A tak. Muszę sobie coś ustawić za plecami. Dobra, plecy mam z głowy. Ustawić coś na ryj.
Stawić coś z tej strony, z tej strony, z tej strony i spróbujemy sfokusować przeciwnika na maksa. Pojedynczo. No nie ma łatwo. Ale starajmy się, damy sobie radę. Damy sobie radę! You hear me? You foul creature! Dobra, zaraz za plecami to ja się tym zajmę, gościem. Okej, tu go, tu walni, walnęliśmy w dziurę, co się dało. Tutaj też. Teraz w ten sposób. Tego już miękczymy. Tego już będziemy miękczyć. I tego w zasadzie też. dziesięć punktów obrażeń. Myk, tak się wali w ryj. Dobra, okej, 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 ogarniam, ogarniam. Do której stream? No nie wiem, na razie, na razie siedzę. Podejrzewam, że do końca tej rozgrywki, bo to dosyć długo trwa. No, pewnie do końca tej rozgrywki. Znaczy w sensie no, tego, tego dungeonu. Tej postaci. Na razie Alib wytrzymuje ile się daje. Okej, okej. Co możemy jeszcze teraz zrobić? Oj, tutaj to dałem cielska. Dobra. Dobra. cztery plus trzynaście. Ten załatwiony? Nie? Nie załatwiony. Co, oni się jeszcze dzielą punktami życia? No come on. No come on! Shit. Jeszcze się dzielą punktami życia. No przecież nie wytrzymam. No zabiję. Chociaż nie wiem, czy zabiję. Zaraz, co on tu odstawia? Jakiegoś dziwaka za trzydzieści punktów życia. Of course. Okej, i spokój. Lucisław.
No powinieneś jakoś, Ivern, wiesz. New Treasure, Weapon Treasure, Range trzy Treasure. Yy, Okej, okej, okej. Power dwa. Mm, spoko. Lightning Staff. Madman's Scroll, Sacrifice a Minion. Okej. Oj, nie weapon. Minion, minion. A, mogłem sobie więcej minionów przez to mieć. No nic, trudno się mówi. Okej. Idę w tym kierunku. Ile mam tych skarbów tylko takich typu treasure, treasure? No trochę mam. Można było się zastanowić nad ulepszeniem czegoś, nie? U kowala. Tylko co bym chciał ulepszyć? Pay one treasure. Okej, trochę mi wszystko jedno. I chyba wystarczy. Eee... No to co, walimy bossa tego poziomu. Zobaczymy. Before a set of great black iron doors, demons have arrayed themselves into formation. They are waiting for you to step into the range. Okej. Um, nie. Jeden z haste'em mi chyba wystarczy. Strong. Redraw. Mm. Okej. Ma to jakiś tam sens, I guess. Haste. Ten ma haste'a, więc jest ok. Ten ma haste'a. Tak to zrobię. Tak. Tak. A jak coś przywołasz albo się coś ruszy, to zrobię to tak. Enduj turna. Jakie mutanty popromienne, no come on, no. Demon fucker, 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 fucker. Dobra. Jak tak, jak tak się kajasz, to ci daruję. <laughs> Ach, shit.
Dobra, y, range dwa, więc jeszcze kawałeczek. To mi nic nie da, więc w ten sposób. Dobra, tu mogę przeatakować, w zasadzie nic mi to nie zmienia. Dobra, enduj turna. Posrane te demony wszystkie jak... Niech to trzeba leczyć. Leczyć i to, i to leczyć! No, jeszcze nie mam zasięgu. Dobra, lejemy na razie w ryj i to widzę ostro. Ale gościu się mocno przebija do nas. No tak, ja dostaję obrażenia <clears throat> za samo to, że przeciwnik jest po prostu na polu walki. Przestaje to być śmieszne powoli. Dobra, weźmy, powykańczajmy to, co jest tutaj w zasadzie do wykończenia. Oczywiście, zero obrażeń dostaję. Dobra. Coś jeszcze ktoś nie zaatakował? Nie, chyba wszyscy tutaj. Enduj turna. Uuu, a mi przysolił w ryj. Dobra, ale zostało mu cztery punkty życia. Bach. I co, i po królu demonów? No okej, okej, okej. Boss Killer dwa dostałem, także Boss Killer dwa, no to jakby killerów jest trzech, ale ja jestem Boss Killer dwa. Hmm, artefakt. To może być wszystko.
Target unit gains haste. While this card is not removed from the game, your hero gains leap two. A umówmy się, że to takie fajne jest. Bierem. Bierem. Treasure to gold. Convert. O, skonwertowałem, dobra. You venture deeper in dungeon. Okej, to jest trzeci poziom już. Nie wiem, czy wrócę, więc bye bye. No bye bye, w razie czego. Spoko, nie ma problemu. Jest mega, jest ten telefon, więc tam... Ale jakbyś miał okazję, to obejrzyj go sobie. <clears throat> Miłej, Michu, dzięki, że byłeś dzisiaj ze mną. Ja sobie tak posiedzę jeszcze do końca tego dungeona. Zmontuję to wszystko naraz i wam wrzucę, także spokojnie. Okej, zobaczmy co sobie, zobaczmy sobie co dalej. Liquid Steel. Light glances of a swaying, lurching ball of steel as it unsteadily forms itself into roughly bipedal shape. Dobra, to już lawa zaczyna pływać, więc shit. Mhm. No całkiem niezły deck w sumie. O, o, tak, znaczy ten dociąg. Sobie nawet to zostawię. Redraw. No okej, okej, nice. Yy, mnich. Doskok, psiaki. Doskok. Przywołanko lekkie. Dobra, i spróbuję zmusić przeciwnika do ruchu w tym kierunku. Enduj turna. No co on tu jakiś takich dziwnych rycerzy przywołuje mi? jeden sześć, ojejku. Bardziej ból w dupsku niżeli tam cokolwiek, no ale niech tam będzie. To w razie jakby któryś szedł za mną. A spróbujemy mu zrobić taki knockback. Bo rozumiem, że jak go pchnę, to też się liczy jako jego ruch, no ale to tam zobaczymy. Wypadałoby się pozbyć któregoś z tych przeciwników. Myk. Za dwa. Za dwa. Za dwa. Tu mi się nie spieszy akurat. Eee, enduj turna. Au. Au. Boga mego. Its current power to its current power to its current power.
U, witaj w ciemności, koteł. Witam cię serdecznie, kłaniam się przed tobą. Mam nadzieję, że czas tutaj spędzony z nami będzie dla ciebie bardzo ciekawy. I mam nadzieję, że ten kanał w ogóle zaskarbi sobie twoją przyjaźń. Give a friendly minion plus two. Czy ja chcę? Chyba chcę. A zróbmy to jeszcze tak. <clears throat> Och, come on. Dobra, dalszy plan jest taki. Bum. Przesunięcie. Myk. E, mogłem to lepiej rozwiązać. No ciul. Dobra, wszyscy przeatakowali albo zrobili cokolwiek? Chyba tak. Dobra, tutaj i tak mogę go przeatakować, to nic nie zmienia. Enduj turna. Come on, przeciwnik ma trzydzieści pięć punktów życia, ja nie. Ja nawet jestem daleko, daleko jestem w lesie. Mam przynajmniej dziesięć punktów ataku. Czy przeciwnik po prostu nie ma... No jakieś mam takie wrażenie, że ma po prostu tyle ataków, żeby nas zabić. To, to jakby... Yy, dobra. Weź wymyśl teraz cokolwiek sensownego. Dobra, ty nie masz tarczy, więc tobie dziękujemy. Okej. Ty też nie masz tarczy, więc też walimy w dziurę. Tu też. O, od razu. Od razu oddał. Tak się przestawiamy, tak się przestawiamy. Zastanawiam się... Dobra, może w ten sposób. Czy jest sens? W sumie jest sens się przesunąć. Ale on ich tak i tak ta przywołuje tyle, że to bajka. No dobra, może nie będzie tak źle. Enduj turna. Czy ja mówiłem, że nie będzie źle? Shit. Oh, he touched my tralala. Okej, tarcza. Okej, nie zapominajmy, co jest naszym celem. Oczywiście, że jeszcze mi oddał w ryj. Myk. Yy, myk. Javelin.
Dobra, tu po prostu ich... Jedyne co mogę zrobić, to cisnąć straszliwie. Um, czy jest sens, żeby tak wychodzić? No nie, nie mają dużych obrażeń w sumie. Okej, koniec. Oczywiście, że wszyscy dostali tarczę. Na szczęście ja też mam. Ale oni po prostu mają tyle ataków, ile jest im potrzeba. Dwa. O, dwa! Mm. Co to, kto to wymyślił? Um, I've got the power. Zróbmy to tak. To tak. To tak. A, okej, dobra, ale to i tak mu równo zadam obrażeń. Okej, jeszcze sam zginę po drodze. Dobra, zdjęta tarcza, atak. Jeszcze żebym mu jakimś cudem... O, mam skąd mu jeszcze obrażenia wcisnąć. Shit. No, prawie poziom. Minion. Minion. U, minion. Nice! Siu, ho, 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 ho. Panie. O, panie. Mm. Level szósty. W zasadzie już chyba wszystko jedno. Atak. Fight. Zniszczmy przeciwnika. W zasadzie nieźle. Dobra, w zasadzie nieźle. Teraz tak, haste. Ja ci zrobię ścieżkę. Dobra, i za dwa. Koniec tury. Strasznie dużo obrażenia. Multi-strike. Nawet nie chcę wiedzieć. Nie chcę, po prostu nie chcę. Po co mi to? Mm. Tu wyjdę. Okej, zrobię tak. Tak.
Tak. Ja wiem, że trochę cyrk odstawiam z tym ustawieniem jednostek. Może tak to nie do końca potrzebnie. A zobaczymy najpierw, co z tego wyjdzie. Dobra, tu mnie walną, tam mnie walną, następnego raczej nie zdejmie. Okej, okej. A nie, okej, dobra, multi-strike, no tak. pięćset ataków! Aaaa. Kiedy czujesz, że gra jest mega nie fair. Dobra. Golem. Sobie wrzucę tarczę stanowczo. Nie wiem, czy ta jednostka tu nawet przeżyje, ale no okej. Myk. Czy on ma jakieś ograniczenie zasięgu? Range cztery. O F C. W łeb se strzel. No. Don't, please, don't. O ta, jeszcze bumba! W tym samym rzędzie zadaj jednostki i nie zostanie zniszczona. Okej, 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 okej. Bogowie, dajcie mi cierpliwość. Dobra, nie wiem, czy to ma sens. Ping. Dobra. Nie, bez sensu tego nawet przywoływać. Spróbujmy w ten sposób. Hmm. No coś czuję, że ten przeciwnik to już mnie położy. Ja po prostu nie wiem, jak do niego podejść, nie? Ale tutaj to ewidentnie czuję się nie fair w rozgrywce. Jakby, jakbym był w stanie pokonać pięciuset przeciwników naraz, którzy mają multi-strike'a i no to jest jakby... Nie wiem.
Tutaj to mega tego nie jarzę, nie? No dobra, co to za różnica tak naprawdę? Tu już jest pozamiatane i tak. Raz, dwa i trzy. Dzięki. O, zostały mi... O, okej, dwóch przeciwników mi zostało na tym piętrze. Dotarłem na trzecie piętro z trzech. Z dziewiątym poziomem bohatera. No to też jest ciekawe. Progress. Progress. Czy to jest warte jakiś tam pieniądz? Zaraz, zaraz, zaraz. A co to jest story? Aha, okej, że story, że story. Dobra, ale to podziękuję. A New Hero znaczy się, że co? Udało mi się golda jakiegoś zebrać? No coś tam mi się udało zebrać. No ale stanowczo jeszcze za, za daleko. Hmm. Boss Slayer, Defeat, Rapid Magic, coś tam, coś tam. Survive an encounter with one health and no minions on the board. No na pewno. Play ten cards in a single turn. No, no. Destroy five minions in a single turn. pięć minionów w turę. To jeszcze jest wykonalne. Have at least five three stars on your deck in a battle. Defeat a boss without summoning a minion. No dobra, koniec końców, no na pewno by się udało. Kurczę, gra jest mega. Na pewno, na pewno jeszcze się w niej spotkamy. Na razie to jest early access, więc jeśli jesteście zainteresowani, no to zapraszam. Jeśli nie, to przynajmniej warto jest ją obserwować, bo wydaje mi się, że, że coś fajnego z niej wyjdzie. Nie przypominam sobie podobnej gry, chociaż w przyszłości mają się ukazać trzy tytuły bardzo podobne do tego. Zobaczymy, jak one będą wyglądać, o ile twórcy nas poratują. Kluczykiem oczywiście, na razie nas ratują, więc zerkniemy sobie na to. Zobaczymy też na pewno, jak ta gra się rozwija. To może wyjść coś fajnego. Na pewno graficznie jest mega dla wszystkich tych, którzy lubią ten styl graficzny taki konkretny. To będzie fajna przygoda. Historia jest nawet w tej grze, chociaż wydaje mi się, że gra jest krótka, bo ma na razie trzy poziomy. Krótka i nie krótka, ciężko powiedzieć. I wypadałoby, żeby w momencie już ruszenia miała jeszcze może z jednego bohatera. Fajnie by było mieć trzech bohaterów takich podstawowych do R P G, czyli wojownika, maga, których tutaj mamy, i, i łotra. To by też było bardzo fajne. I przede wszystkim gra wydaje się mega nie fair, nie? Na zasadzie, że, że przeciwnicy są... No mi się może dobre karty trafiały czy cokolwiek wcześniej, ale też mega, mega, mega czułem się nie fair, kiedy przeciwnik mi nagle wywalał kupę kart, kupę obrażeń z niczego, niszczył połowę tych kart, które ja wystawiam w turze.
Troszkę, troszkę nie tak. I chciałbym, żeby progres, level progress był trochę szybszy. Tak minimalnie. Na zasadzie, żebym rzeczywiście miał na przykład przy pierwszym bossie szósty level, a nie piąty, choćby nie wiem co. W sensie nie da się mieć szóstego na razie, przynajmniej względem tej gry. Tej, tej wersji gry. Gra ciekawa. Na pewno sobie będziemy do niej wracać. Jak tylko wyjdzie chociażby kolejny nowy jakiś tam patch, to od razu będziemy za pan brat i na pewno jeszcze raz się tutaj pojawimy. Natomiast ja wam dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Fajnie się grało, naprawdę bardzo przyjemnie sobie posiedzieliśmy. Szkoda tylko tych problemów z, z O B S-em. Szkoda, ale to nic. Ja to i tak posklejam i wrzucę jako jeden odcinek. Mam nadzieję, że go sobie też obejrzycie, wrócicie do niego i dacie znać ludziom, że, że jest ktoś taki jak ja. Ja się bardzo serdecznie z wami żegnam. Było mi bardzo miło. Po pracy, po dwunastu godzinach, czwarty dzień, warto w końcu się drzemnąć. Także kłaniam się przed wszystkimi wami, którzy jesteście jeszcze ze mną, byliście podczas całego tego streamu i jesteście teraz na YouTubie i oglądacie sobie akurat odcinki z Dungeon Top Spell Sword Cards. Zapraszam was również do kolejnego streamu. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już wkrótce.